Scooby-Doo i duch czarownicy. <laughs> Siema Kubuś. Słuchaj, może byś chciał nagrać ze mną coś, bo wiesz, gość mi zrezygnował. W sensie nie dojechał, no, nie ma gościa. Może byś chciał, to masz dużo, dużo subów masz, nie? To może byśmy coś... Scooby-Doo i duch czarownicy. Zapraszam.
To chyba się dzieje po wyspie zombie, co nie? Nigdy w życiu nie oglądałem wyspy zombie, przepraszam.
Tak, to jest... Okej. Nie no, szanuję.
Akurat ze Scooby-Doo mam tak, że filmy, które obejrzałem w dzieciństwie ze Scooby-Doo, to są jedyne filmy ze Scooby-Doo, jakie obejrzałem. Po części było dlatego, że nie chciałem sobie psuć magii dzieciństwa i ty mi to zepsułeś. Coś, co w dzieciństwie wydawało się filmem wszechczasów, teraz wydaje się być albo ledwie poprawnym filmidłem, albo czymś, co jest totalnie pozbawionym logiki, jak w przypadku tego filmu. Ale ten film ma jednak coś w sobie dobrego. Scooby i Ferajna oczywiście rozwiązują jakąś zagadkę. Jak jakaś ekipa SWAT, nie wiem, urządza zasadzkę na jakichś dwóch typów, którzy się przebierają z jakiejś postaci z He-Mana, jakichś szkieletorów, którzy mają jakieś topory czy coś.
Mhm.
O, i pomógł nam szanowny pan pisarz, pan John Cusack. Znaczy się, teoretycznie ten pisarz nazywa się Ravencroft, coś jak Stephen King albo Graham Masterton. Gdyby zrobili aktorską wersję Ducha Czarownicy, nie wiem po co, ale gdyby zrobili, to by go grał John Cusack.
Szwenda się nocą po muzeum i akurat to tak przypadkowo pomaga słotowym akcjom ekipy Scoobiego.
Tak. Akurat udawał tego narratora w muzeum. Mówi, że
Tak, bo to jest głos chudego z Toy Story i tak, jest również narratorem.
tak. I mówi, że ej dobra, słuchajcie, ja akurat jadę do swojego rodzinnego miasteczka Oakhaven, jak jakieś miasteczko w Nowej Anglii, które ma swoją historię, legendę, tam są ludzie, którzy mają swoje własne tradycje, ubijemy trochę masła.
Tam istnieje jakaś taka wioska, którą oni wybudowują w odniesieniu do tradycji, jaką to miejsce posiada.
Tak.
I to jest w ogóle bardzo ciekawe, że bardzo dużo czasu spędzamy na opowiedzeniu tej tradycji. W zasadzie pierwsze pół godziny poza dosyć przydługim wstępem instalującym nam postać pisarza, który nas zabiera do tego miejsca, to mnóstwo czasu poświęcamy na opowiedzeniu historii o tym miejscu, o tych tradycjach, o znachorce, która jest babcią pisarza i no całym wprowadzeniu w ten klimat miejsca. I to jest bardzo zresztą udane w tym filmie, mi się wydaje.
Tak. Klimat tego miejsca jest naprawdę absorbujący, co mnie bardzo szczerze zaskoczyło, szczególnie jak się już obejrzało właśnie te filmy typu Kult, Oba, albo właśnie najbardziej Czarownice, to to się ogląda w zupełnie innym wymiarze, nową warstwą interpretacji, bo kto wie, jakie tam rytuały mogły się dziać, bo to mnie też szczerze zaskoczyło, tutaj wyraźnie mówią, że palono jakieś znachorki za to, że rzekomo są czarownicami, co rzeczywiście miało miejsce i to mnie szczerze Zaskoczyło, że oni tak wprost o tym mówią. Velma mówi o czarownicach Salem.
Tak, wspomniane są jednym zdaniem.
Więc seans ma przy okazji dosyć niezły historyczny wydźwięk. I to jest fajne.
Mhm.
I w moim przypadku to była pierwsza wzmianka o czarownicach Salem, jaką w życiu usłyszałem. Bo to jest niby wspomniane mimochodem, ale to jest podane w taki wyraźny sposób i przy całej tym klimacie i całej tej otoczce dzieciaki mogą się naprawdę czegoś nauczyć.
Hmm.
To jest fajne w tym filmie. Czyli ta cała otoczka, ten klimat, tutaj jest przynajmniej jakiś człowiek rzeczywiście.
Mhm.
Wiesz, że to jest kreskówka i to jest film animowany, ale mimo wszystko to się wydaje jakoś tak bardziej namacalne, bardziej ludzkie, przez co...
I o czymś.
Tak, o czymś. Co trochę prowadzi do jednej z wad tego filmu, czyli to, że te wszystkie gonitwy kreskówkowe, jakieś kreskówkowe efekty czy coś, to tutaj nie działa i to się wydaje tak cholernie wymuszone, szczególnie we wstępie, jak oni się ganiają po tym muzeum.
Mhm.
To nie działa właśnie przez ten styl, bo jest niby kreskówkowy, ale jednocześnie dosyć ludzki, sprawiający, że mimo wszystko traktujesz to może nie poważnie, ale myślisz, że to jest wiarygodne. O.
Nie jestem pewien, czy bym się zgodził z tym, że to nie działa. Jak dla mnie te elementy kreskówkowe tej kreskówki nadal są spoko, tylko może są w złej proporcji umieszczone. To jest bardzo ciekawe, że przez ten czas, kiedy dopiero pokazujemy tę wioskę, pokazujemy pierwszy raz postać, która nas będzie straszyła i która ma się potem okazać zdemaskowana, to, że jednym z takich głównych wątków jest wątek romantyczny Velmy z tym pisarzem, że to naprawdę dużo czasu w sumie zajmuje w tym filmie.
To jest dosyć ciekawe. Nie wiem, jak to do końca ująć, to jest dziwne.
Tu muszę ci powiedzieć, że w sumie po Wyspie Zombie to nie jest aż tak dziwne, bo w Wyspie Zombie, poza tym, że masz jakby wielkie ujawnienie tego, że Fred i Daphne w sumie są parą, to też pojawia się wątek Velmy, która no co prawda tak na dalszym planie, tylko przez moment, ale ma pewną tam sytuację około romantyczną. Warner Bros. Wprowadza wątki romantyczne do Scoobiego. No ja się bardzo cieszę, że coś takiego ma miejsce, bo jakoś tak bardziej uczłowiecza te postaci. To jest naprawdę spoko, bo mimo wszystko to nie jest najważniejsze dla tych filmów.
No.
To nie jest nagle komedia romantyczna z wątkami horroro kryminału, tylko
Scooby-Doo aktorski. Scooby-Doo 2! Potworne gigancie! Przepraszam, oplułem się.
nie jest to w filmie wiodące, więc my też się może na tym nie skupiajmy. Skupmy się na tajemnicy.
One nie mają wpływu na fabułę.
Tak, raczej nie.
Zbytniego. W ogóle.
Skupmy się na tajemnicy, bo wydaje mi się, że do pewnego momentu ten film pod kątem jakiegoś takiego klimatu, bycia kryminałem jest naprawdę spoko filmem.
Jest okej, jest w porządku. Chociaż jest trochę rozwleczony w pewnym momencie, kiedy te dwie paczki się rozdzielają i okej, Kudłaty i Scooby lecą szpiegować burmistrza, a tamci idą do jakiejś szopy. I ten segment nie trwa wiele, ale wydaje się być taki rozwleczony. Jest prowadzony dosyć siermiężnie, nie wiem.
Tak, tak.
Jest delikatnie za długi, zwłaszcza że nie prowadzi do jakiejś wielkiej wolty fabularnej.
O Jezus Maria! Potwór okazuje się być człowiekiem w przebraniu. Człowiek znowu jest najgorszym stworzeniem ze wszystkich. Nie potrzebujemy żadnych stworów.
Ale w gruncie rzeczy, no nie powiesz mi, że nie byłeś zaskoczony, kto się okazał tym przebierańcem w tej części.
Szczerze mówiąc, byłem zaskoczony, dlatego że ta postać pojawiła się tylko raz. Nie przewija się potem w żadnym dochodzeniu, nawet nie jest podejrzana w żaden sposób, więc kiedy się już pojawia, to masz takie: okej, znam tego kolesia, ale dlaczego?
Ale nie robi to roboty żadnej, nie?
I tak dalej.
Nie ma tego poczucia, że a, mogłem się tego domyślić, ale na przykład się nie domyśliłem, albo okej, to się sprawdziło, co myślałem.
Ja zawsze lubię w filmach ze Scooby-Doo, jak oni poruszają ich wątek tego, że są celebrytami, jakby nie patrzeć, że są znani.
Chociaż, co jest, wydaje mi się, że dosyć istotne dla kontinuum Scoobiego, ten film w pełni ignoruje wydarzenia z Wyspy Zombie.
O!
Bo w Wyspie Zombie mieliśmy sytuację, że ekipa się rozpadła i oni, każda z osób z ekipy zajęła się czymś innym.
To pamiętam.
Daphne i Fred prowadzili program w telewizji, który dotyczył magicznych tam spraw, upiorów, bla, bla, bla. I chcieli dementować różnego rodzaju sprawy.
Mhm.
Pragnęli tego, łaknęli tych różnych potworów i chcieli dobrać się do tych faktycznych. Tutaj natomiast robią wszystko, żeby tego uniknąć. Więc nie wiem, może to jest jakaś taka niewypowiedziana trauma po ostatnim filmie, co by było bardzo ciekawą teorią. W Wyspie Zombie ewidentnie już mówiliśmy o parze. Tutaj wracamy jakby do momentu sprzed Wyspy Zombie, że oni jakby dopiero mają zamiar wejść w związek i są w tym dziwnym momencie, kiedy nie wiadomo, czy przed znajomymi się przyznać. I to jest bardzo, bardzo dziwne, bo w dialogach no leży to całkowicie. W ogóle dialogi w tym filmie są bardzo dziwne.
Dziwne są, naprawdę.
Nie wiem, o co tu chodzi z tym, ale w wielu momentach ja nie rozumiem, o co chodzi postaciom przez to, co one mówią.
Rozwala mnie to, jakim cudem ktoś tam w studiu uznał, że przetłumaczenie Hex Girls, czyli dziewczyny, które rzucają urok czy coś,
Dziewczyny klątwy.
klątwowe dziewczyny, tak dokładnie mówiąc, dlaczego to zostało przetłumaczone na ekowiedźmy? Ekowiedźmy. Nie wiem, może dlatego, że one śpiewają o Earth, Wind, Fire and Earth, to pewnie oni uznali, że okej, śpiewają o żywiołach, okej, Kapitan Planeta, lecimy i macie ekowiedźmy.
Tak, pewnie tak.
Ale one w ogóle nie śpiewają o eko, one po prostu śpiewają, że rzucimy na ciebie urok i cztery żywioły, jesteśmy potężne szmaty.
Mhm. I to jest w ogóle dziwne z tym zespołem, w sensie on zajmuje dosyć dużo czasu ekranowego po nic.
Tak. O nie, to prowadzi do bardzo ważnego wątku zrobienia sobie herbaty.
Przecież one w tym filmie mają dwa utwory, które są nie na zasadzie, że zobaczcie, dobra, gramy koncert, okej, idziemy do bardziej interesującej sceny. Nie, tylko widzimy bite dwie w pełni piosenki.
O jakimś rzucaniu klątw, gdzie też jest bardzo ładne, animacja, która jest dosyć okej w tym filmie, względem Wyspy Zombie jest delikatnie, wydaje mi się, że mniej estetyczna, ale jest naprawdę spoko. No to ja nie wiem, kto dopuścił się takiego zaniedbania, że kiedy one grają na instrumentach, to się nie zgrywa ze sobą. W sensie nie zgrywa się z muzyką w ogóle, zwłaszcza oczywiście perkusja.
No, nie.
Po Wyspie Zombie, która zawierała w sobie po prostu jakieś takie rockowo-popowe utwory przygrywające w tle, to nagle mamy zespół wewnątrz filmu, który tego typu utwory wykonuje. Więc jest to pewien kolejny etap w rozwoju, tylko nie wiem, czy przypadkiem nie jest to regres, bo postaci tych Hex Girls, czyli eko-wiedźm, nie pełnią w zasadzie żadnej funkcji. Są teoretycznie jednymi z podejrzanych, ale to jest... Ja nie wiem, czy dziecko nawet jest w stanie się na to nabrać, no chyba niekoniecznie.
Że one są tak ci wpychane w kadr, że okej, to są podejrzane na pewno, to są gotki, one prowadzą zespół rockowy, mówią, że ej dziewczyny, odprawiamy jutro rytuał, ej siema i tak dalej. Ta wokalistka ma w polskim dubbingu tak fajnie ochrypły głos, że widać, że ona na pewno zdarła gardło na jakichś nagraniach.
To może była ta wokalistka Closterkeller w dubbingu, jak ona się nazywa? Ania Ortodox. Mam nadzieję, że to była ona. Wyspa Zombie też zaczyna się taką sytuacją oderwaną od reszty fabuły, tyle że tam to jest na zasadzie napisy pod piosenkę rockową i w którymś momencie jest cięcie i potem normalny film. Teoretycznie to jest obronione w ten sposób, że to, co oglądamy w pierwszych kilku minutach Wyspy Zombie, to jest program telewizyjny, który pokazuje Dafnę, mówiąc, no i tak powstrzymaliśmy kogoś tam.
A.
I okej. Wydaje mi się, że Duch Czarownicy lepiej ogrywa ten zapychacz początkowy, bo jednak setupuje nam postać tego pisarza, ale robi to w tak głupi sposób.
Tak.
No i potem to, co też jest gigantycznym zapychaczem w tym filmie i źle się czuję z tym, że przy każdym Scooby muszę użyć w ogóle hasła zapychacz, ale niestety tak to działa, czyli obżarstwo Scoobiego i Kudłatego. Bo ja absolutnie nie mam problemu z tym, że oni mają taką cechę, no bo to są tacy bohaterowie i za to ich w jakiś tam sposób lubimy, ale w tym filmie jest cały segment, gdzie oni idą do knajpy, mamy po sobie następujące ze trzy sceny, że oni jedzą, ktoś patrzy na to, o Jezu, ile wy jecie, to jest obrzydliwe w ogóle, ile wy jecie. Kucharz mówi, ojej, ile wy jecie, muszę iść do sklepu po produkty.
Jakbyśmy nie wiedzieli, że Kudłaty i Scooby mają w sobie czarne dziury. Jakbyśmy tego nie wiedzieli, że hej, oni dużo jedzą, oni nigdy nie są nasyceni.
Wydaje mi się, że w przypadku, znowu muszę się odwołać, Wyspy Zombie to też lepiej działało, bo nie dość, że nie zajmowało tyle czasu, to do tego był ten dodatek w postaci tego, że oni są fanatykami ostrych papryczek i to też było takie rzeczywiste, fajne, nie tak przesadzone jak w tym filmie, bo a tutaj To jest tak oderwane zresztą od reszty.
O. Ma to jakiś powód.
Bardzo mi się w ogóle nie podoba w Scoobich bardzo często i w tym filmie do pewnego momentu to się też sprawdza, że Scooby i Kudłaty nie prowadzą śledztwa. Że oni są tylko po to, że no jakoś jesteśmy w tej paczce, ale w sumie to idziemy teraz zjeść, trzymajcie się, załatwiajcie swoje sprawy, my wrócimy, jak już wszystko będzie zrobione, żeby być przynętą.
I trafimy do tej sprawy tylko dlatego, że nas goni duch. I tylko dlatego.
Tak.
Chociaż tutaj pomagają w rozwiązaniu tego śledztwa, ale w większości filmów ze Scooby jest tak, że oni w ogóle nie stanowią żadnego życia.
Tak, tak. Żadnej wartości dodanej.
Tak.
Cieszę się, że w którymś momencie tego filmu oni faktycznie się włączają w to śledztwo i jest ten motyw taki szpiegowski, nie? Że oni tam śledzą burmistrza. I to jest spoko, bo w końcu oni coś robią, a nie tylko są tą zwierzyną łowną. Bo to, co mnie zastanawiało też w wielu Scoobich i tego filmu też to się tyczy, dlaczego akurat straszy w tych momentach? Dlaczego straszy te osoby i zawsze jest to Kudłaty i Scooby? Bo wydaje mi się, że patrząc na to, czego się dowiadujemy pod koniec filmu, że najsensowniejszym użyciem tego straszydła są momenty, kiedy są tłumy.
Tak.
To by miało sens, a nie w momencie, kiedy jesteśmy w jakiejś totalnej nocy, puste ulice, jedyne osoby do przestraszenia to jest Kudłaty i Scooby, którzy by się przestraszyli prześcieradła położonego na ziemi.
Że to byłby bardzo fajny motyw, że są jakieś dni Ravencroft czy coś w ten deseń i akurat na tej wielkiej scenie jest prowadzący i zaraz pojawią się sztuczne ognie i zaraz przywitamy ducha Ravencroft i tak dalej. Wszyscy, ta jasne, na pewno się pojawi duch.
Aha.
A tu nagle za sceny fiu, leci ten cały duch.
Mhm.
I to mógłby być fajny motyw, bo mógłbyś rzeczywiście pokazać, jaki jest stosunek mieszkańców tego, kiedy w końcu dochodzi do tego wielkiego twistu, kto za to wszystko odpowiada, kto jest przebrany za tego ducha, to dobra, nie wiemy, co mieszkańcy w ogóle o tym sądzą.
Tak, no nie ma to dźwięku. To jest w sumie bardzo dziwne w tym filmie, że mieszkańcy są pokazani wyłącznie w momencie, kiedy przybywają bohaterowie. Jest jakaś taka wielka feta, a potem, no w sumie większość filmu dzieje się w nocy, ale w tym mieście nagle nie ma życia w ogóle.
Tak. Tak.
Nic nie wiemy o tym miasteczku już. To całe nabudowanie nagle znika. Bardzo dziwne zjawisko. Największym problemem tego filmu to jest to, co się dzieje w ostatnie 20 minut. Chryste Panie. To jest absolutnie niesamowite, że z takiego dziecięcego kryminału, horroru nagle tworzy się coś, co pewnie dałoby się podciągnąć pod przygodówkę, tylko że nie dostarcza frajdy w ogóle. Ze względu na to, że w którymś miejscu, w którymś momencie filmu ma miejsce twist, który potencjalnie jest spoko. Przede wszystkim jest twistem, więc w Scooby-Doo to nie jest typowe i należy to docenić, ale już kilka minut później, kiedy zaczniecie zastanawiać się, jakie są zasady zadziałania tego, co składa się na ten twist, to już się rozsypuje całkowicie, a ten twist powoduje zmianę właśnie tej konwencji na coś bardziej przygodówkowego i nagle mamy wielkie ganianie się w te i we w te. Można by to nazwać wielką bitwą.
I jest to nie takie bezzasadne, bo też bohaterowie przerzucają sobie z rąk do rąk, tyle że nie rękawice, tyle że książkę. I o Chrystusie Nazarejczyku, Panie mój niebieski słodziutki, to jest tak męcząca rzecz, bo w zasadzie tę sytuację dało się bardzo szybko rozwiązać. W ogóle na przykład nie doprowadzając do niej, bo samo pojawienie się tej sytuacji jest absolutnie idiotyczne i też nie do końca lubię te odcinki Scoobiego, gdzie potwory okazują się realne.
Tak.
Nie lubię tego. Raczej czułbym się lepiej i jako ja teraz, i jako jakieś takie imaginowanie sobie perspektywy dziecka, że wszelkie zjawy to tak naprawdę jest fikcja, jesteśmy bezpieczni.
Największym złem na tym świecie jest człowiek, który po prostu będzie się przebierał za wszelkie złole, żeby nikt nie pomyślał, że on to mógł zrobić.
Tak.
Dla mnie to jest właśnie największa lekcja, którą można wynieść ze wszystkich Scooby-Doo. Czyli, że to człowiek jest za wszystko odpowiedzialny i nie ma żadnych nadnaturalnych stworzeń. Nie, to najczęściej jest po prostu jakiś koleś w kostiumie, który po prostu chce zarobić pieniądze albo zgarnąć majątek, zgarnąć skarb czy coś.
Mhm.
A w przypadku ducha czarownicy to po prostu a, jestem zły, teraz ja posiądę wiedzę, potęgę i tak dalej. To jest takie męczące i takie wydumane, bo tyle razy jakaś postać, która okej, ma jakiś charakter, ale potem jak już staje się zła, to ona staje się zła TM, znak towarowy, w sensie po prostu okej, stoję, że zły i potężny i brakuje tylko wielkiego promienia, który wystrzeliwuje w niebo.
Tak. <laughs> W sumie był.
No to właśnie, no to jest ten typ złoczyńcy i to jest naprawdę męczące, no bo o dobra, ja was pokonam i okej, bohaterowie są w czarnej dziurze i o nie, jak oni pokonują, okej.
O.
Jak już mówiłeś, to jest po prostu ganianie się i rzucanie do siebie tym Necronomicona i okej, do mnie, ja jestem wolny teraz, o nie, nie jestem wolny, ty masz, o nie, teraz mnie coś bierze, nie, to ty masz, okej, ja jestem teraz wolny, okej, to ja teraz wypowiem jakieś tajemnicze zaklęcie. Koniec.
I jeszcze to sumonowanie postaci innych, że nagle pojawia się wielki indyk, że nagle dynie ożywają, czyli rzeczy, które może mają jakiś potencjał dla uatrakcyjnienia, tyle że są tak bardzo niepotrzebne.
Chwasty.
Weź, w filmie się już skończ. Jest znowu problem tych wcześniejszych Scoobich przed Wyspą Zombie, że te filmy powinny mieć krótszy metraż zdecydowanie, że są rzeczy, które spokojnie dałoby się z nich wyciąć i byłoby zdecydowanie na plus. Więc ten film jest dobro zły. Jestem bardzo rozdarty po obejrzeniu tego. Czy uznajmy ten film w ogóle za jakkolwiek fajny?
Jest okej. Nie krzywdzi mózgu. W sensie, jak się go ogląda, to nie czuje się, że straciło się czas. To jest film po prostu do puszczenia w tle, do obejrzenia przed snem czy coś.
O, ej, przed snem to jest całkiem dobry trop, bo do pewnego momentu on jest super i na ostatnie 20 minut możesz zasnąć.
Ogląda... Naprawdę ten film nie zasługuje na to, żeby go nazywać jakimś barakiem czy coś. W sensie to jest w porządku film, mógł być lepszy, ale nie jest zły. On nie jest zły.
Mimo wszystko.
W perspektywie tych filmów wcześniejszych ze Scoobym, które już recenzowałem na tym kanale, ten film wydaje mi się, że gdzieś jest w top 3. Może nawet jest na drugim miejscu po Wyspie Zombie, bo wiem, że to jest dopiero 7.
Jesteś na samym początku maratonu, wiesz.
odcinek, ale mimo wszystko, wiesz, to o czymś świadczy, że ten film jest w pewnym stopniu naprawdę fajny. No dobrze, może poprzeczka nie była za wysoko zawieszona, ale po Wyspie Zombie Duch Czarownicy jest najprzyjemniejszym Scoobym póki co. O, tej wolcie na końcu zapominamy po prostu.
W skali sztywności ten film jest jak kult z PG-13. Family friendly.
Ode mnie to jest 4 czarownice na 10. Wpadajcie na kanał Sztywnego Patyka, którego pewnie znacie zdecydowanie lepiej ode mnie. Do mnie też czasem możecie zaglądać. Za 2 tygodnie widzimy się z najeźdźcami kosmosu. Do zobaczenia.
Shit.